Aha, zobaczcie widzowie, jestem Spider-Manem, ja nie mogę, o kurde, co to jest za człowiek Dirt? Co jest?
Co ty robisz? Nie pluj na mnie tak, ty.
A, to ty jesteś Nubek, kurde.
Patafianie! Tak, to ja Nubek, nie poznałeś mnie?
Znaczy jesteś niby z Dirta, ale w sumie...
A, człowiek dirt!
Ej, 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 co jest?
A, frajer.
Jaki ty jesteś silny, czemu on rozwalił Spidermana tak łatwo?
Super noob.
A w dzisiejszym odcinku tak wyglądamy, ponieważ razem z Nubkiem będziemy sobie tutaj testować różnego rodzaju właśnie superbohaterów. Są specjalne lucky bloki, w środku których są różnego rodzaju superbohaterowie. Zobaczcie, ja otworzę sobie teraz pierwszy i to losuje nam superbohatera, w którego mogę się zamienić. I uwaga, uwaga, czyj dostanę kostium. To jest póki co, okej, to jest chyba Arrow jakiś. Tak, to jest Green Arrow. Zamieńmy się w niego, okej, i...
Ale wyglądasz śmiesznie.
Patrz, zobacz, co mogę robić.
O nie, co ty robisz? Czacie! Au!
Patrz, ja mam łuk.
Teraz ja, Nubek otwiera.
Widzowie, a wy zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, wtedy będzie więcej odcinków z Nubkiem. A tutaj co mu się wylosowało? Uwaga, uwaga.
O, mój ulubiony superbohater!
Thor, oh man.
Co mogę robić?
No, masz skille ogólnie i możesz naciskać guziki, wtedy masz skille Thora.
Ziu, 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 ziu. Co się robi?
A, Nubku, no! Naucz się kontrolować swoje zdolności!
Ej, za mocny jestem.
Dobra, słuchaj, tepam się do ciebie teraz i ogólnie... Dobra, rozwaliłeś cały mój strój! Nie, to chyba w takim razie pora na kolejny blind bag.
Przepraszam.
Zobaczmy teraz, co wylosuję. I tutaj będzie coś fajnego, dawajcie mi coś fajnego. To są jeszcze te słabsze blind bagi, potem przejdziemy do dobrych. O nie, mam tego skina nubka. Co? O kurde, ej, co jest?
Jesteś noob, jesteś błoto.
Patrz. Ile ci zadałem?
Au! 50.
O kurde, no właśnie, on jest bardzo mocny.
A to ja ci ile zadam?
Zobaczmy sobie tutaj, patrz, bo tutaj są ogólnie zombiaki.
Patrz. No.
I patrz, na jednego hita. Ała, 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 ała! Co ty mi robisz?
Sorry.
Przestań mnie bić! Weź sobie własnego zombiaczka i spróbuj się z nim powalczyć.
Tortem. Zniszczę go. Na hita, na hita.
Nie masz go na hita, ja mam na hita zombiaki.
Ja mam na hita.
Też masz na hita zombiaki?
Patrz, mam na hita.
Dobra, całkiem niezłe są te blind bagi, które teraz mamy, ale chodźmy do legendarnych blind bagów, które są już naprawdę bardzo, bardzo dobre i wytestujmy większą ilość superbohaterów. Uwaga, co nam się teraz trafi? Ej, chwila. Co to właściwie jest? Wasp, aha, to jest osa z Antmana i osa. I on ma, zobaczcie, 10 życia, 2 siły, 40 defensa. Okej, okej. Czyli on ma bardzo dużo różnych właśnie dodatkowych ulepszeń. I co on robi właściwie? Czemu on nie ma skrzydeł dodatkowo? To jest bardzo ważne pytanie. Ej, w co ty się zamieniłeś, Nubek?
Ja? Popatrz, pokażę ci. Pani z poczty.
Co?
Pani z poczty. Ej, oddaj mi strój pani z poczty.
Jak to jesteś panią z poczty? Czy to jest agentka Czarna Wdowa?
Nie wiem, pani z poczty.
Pani z poczty?
Co mogę robić jako pani z poczty? Mogę ci sprzedać znaczki pocztowe.
Nie wiem, czemu uważasz, że to jest pani z poczty, nubku, ale mój strój albo nie potrafię z niego korzystać, albo jest po prostu beznadziejny, bo nie wiem, o co w nim chodzi.
Słabe, weźmy lepsze.
Chodź.
Wezmę sobie ten, złoty.
Właśnie biorę złoty, losujemy obydwaj naraz teraz sobie jakieś stroje. Wytestujmy coś dobrego, jakiegoś Ironmana albo... O, to jest Aquaman! Zobaczmy, Aquaman to jest dosyć dobry. Wejdźmy do wody sobie nim, zobaczmy, czy on może oddychać pod wodą albo coś robić. Ej, ogólnie ja mam trident, więc jestem teraz bardzo potężny. Okej, bardzo dobrze. Co ja mogę zrobić z tym tridentem? Czy ja mogę nim rzucić? Patrz, otwieram kolejnego zombiaka. Ej, aha! Ja mam super cios tridentem, który sprawia, że mogę rozwalić każdego zombiaka na hita. Patrz, zobacz, to jest mój super cios. Uwaga! Aaaa, ty masz creative'a, nubek!
Kiwa. Au!
O, sorki, to było przypadkowe.
Jasne. Tak zawsze mówią nuby.
A kim ty teraz w ogóle byłeś? Czemu jesteś samą latającą ręką, nubek?
Nie wiem, pani z poczty mi kazała.
To jest twoja mama, nubek. Dobra, zobaczmy, kogo wylosujesz.
Kto to? Kto to?
A, znowu ten.
Ej, ziemniak!
Ten ziemniak jest beznadziejny, słuchaj. Sobie teraz pora wylosować w końcu najlepszych superbohaterów, czyli Iron Man, Superman i tak dalej, i Batman. Spider-Man był spoko, ale już nim grałem. Chcesz, Nubek, żebym ci oddał Spidermana?
Daj mi Spidermana, dam ci ziemniaka.
Ja go też już miałem, ja go nie chcę. Znowu się w niego zamieniłeś, a ja sobie w tym czasie wylosuję nowego. Ty możesz się pobawić jako człowiek pająk. Zobaczyć, co on ma za umiejętności i inne tego typu rzeczy. Uwaga, o! Ej, Nubek, nie! A tutaj, ej, co to jest? Co to jest za kostium? Patrzcie, Nightcrawler. Oh man. Czy to oznacza, że ja się mogę teleportować gdzie chcę?
Co? Zniszczę cię!
Ej, jestem Nightcrawlerem i mogę się teleportować. Kto jest silniejszy? Kto jest silniejszy? Spider-Man kontra Nightcrawler.
Się mogę wspinać, patrz, wspinam się gdzie chcę.
A ja mogę się teleportować tu, gdzie ty jesteś. Haha, dawaj, bitwa. O nie, o, dobra. Aaaa, czemu? O nie, ty masz jakiegoś jump boosta.
Wiu, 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 wiu.
Nubek, ja cię rozwalę.
Zniszczę cię! Nie, nieprawda, nie rozwalisz, ja cię rozwalę.
O nie! Ty masz super siłę jako Spider-Man.
Uuu.
To jest nie fair. Czemu ja mam cały czas jakichś słabych superbohaterów, a ty masz takich dobrych? Czemu mi się nie losuje nic dobrego z tych lucky bloków?
Bo mam ziemniaka.
Dawaj. Widzowie, zostawcie łapkę w górę, żebym dostał kogoś dobrego w końcu. No i znowu Nightcrawler. Po co mi jest teleportacja? Ja chcę mieć super siłę. Przecież nie chcę się włamać do żadnego banku ani nic, więc potrzebuję coś innego. Ja mam Stargirl. Patrz, ona rzuca...
Bandytkę.
Ej, jesteśmy tą samą.
Au, nic nie widzę, nic nie widzę.
Czy te gwiazdki cokolwiek robią?
Nic nie widzę pod nich.
O, rozwaliłem cię.
Au.
<laughs> A, czyli one dają blindness.
Cześć. Ale zombiaki i tak są sprytne, szprytne i potrafią przejść.
Zombiaki są za dobre, to prawda. Ej, to jest kolejna słaba się trafiła. Czy w końcu dostaniemy jakieś właśnie najlepsze?
O nie, pani z Majzy.
Co?
Pani z Majzy.
Kim ty jesteś? Co to jest za super bohaterka w ogóle? Patrz na to, patrz na to. O, zobacz! Ja jestem Spidermanem, pół Spidermanem, pół świnią teraz jestem. Co jest?
Zniszczę cię!
Jestem... Chwila, jak ja wyglądam? Patrzcie, jestem Spidermanem świniakiem. Czy on skacze jeszcze wyżej niż normalny Spiderman?
Nie mam pojęcia. A, o, czym ty strzelasz?
Kto wygra?
Czym ty strzelasz? O nie, ja się zamieniam się w tego gościa.
Kulkami, expem.
O! O! Super moc!
Zniszczę, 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 zniszczę.
A, miałem jedno serce!
Nie ma szans.
Miałem tylko jedno serce, Nubek. Dobra, czekaj. Teraz w takim razie zostało nam jeszcze kilka kostiumów. Dawaj, każdy bierze sobie teraz po kilka naraz blind bagów i zobaczymy, co nam się otworzy. Tym będzie... Słabe. Nubek, czy ty dostałeś Ironmana właśnie? Czy ty dostałeś Ironmana i znowu masz coś fajnego, a ja mam Power Girl? Ej, chwila. Wow! Ej, Power Girl jest mega mocna! Jak ona zapierdziela.
Bijemy się, bijemy się.
I mam laser! Mam laser z oczu!
Kto wygra?
Kto ma lepszy laser? Power Girl czy Iron Man? Bitwa na lasery, dawaj! Ah, jest!
Tu jest, ci tu jest.
Nie cheatuję, tylko akurat Power Girl jest bardzo, bardzo mocna, więc mam farta, że udało mi się ją wylosować. Ale Iron Man jest także fajny bardzo. Green Lantern, no nie wiem, czy on jest akurat taki dobry. On też ma jakieś lasery po prostu, staty.
Spider-Gwen jestem.
Co jest? Biały Spider-Man?
No, Spider-Gwen.
O! Co jest? A, no dobra, więc znowu miałem akurat mocniejszego teraz.
Au.
Teraz pora na najlepsze kostiumy. Ja na przykład mam przy sobie Wolverine. Co robi Wolverine? Jaki on ma kostium? Trzeba go jakoś naładować. O, jak on skacze i biega fajnie.
Co ty robisz?
Nie wiem, nie potrafię używać kostiumu Wolverina, nie potrafię wysunąć moich pazurów super. Nie wiem, jak to się robi. Jak się wysuwa jego pazury, no. Dobra, wiesz co, zamieniam go w takim razie sobie na coś mocniejszego, czyli na Batmana, który, patrz, ma... O, ej! Kurde, czemu Kapitan Ameryka jest taki dobry niby? Ja nie lubię Kapitana Ameryki.
Ja uwielbiam, to najlepszy superbohater na świecie.
A masz moje strzałki, patrz! Mogę rzucać ile chcesz, nic mi nie zrobisz teraz. O, wszystkie strzałki mi się wyczerpały, nieważne.
O.
Zobaczmy najmocniejsze teraz, czyli Supermana na początku, który ma lasery, ma super moc, więc jest bardzo dobry i ma także super szybkość, więc Superman ma dosyć dużo umiejętności, a z kolei Iron Man ma lasery. Jak ty latasz?
Dwa razy spację.
A Iron Man nie umie latać?
Umie, ty nie umiesz.
Czekaj, Nubek, czemu ty jesteś lepszy ode mnie? Jak ty za... O, what? Faktycznie, on lata! Mogę latać i mogę cię smażyć moimi promieniami teraz. Aha!
Czekaj, zniszczę cię.
O nie! Zamienił się teraz w Supermana. Co jest? Nie masz ze mną szans, Nubku. O, nie uciekaj.
Chodź, chodź tu!
O, o.
Dziadzie, dziadzie.
Trafiony. Czy Iron Man by pokonał Supermana w prawdziwym życiu? Ach.
Nie, nie ma szans.
O nie!
I kto tu jest nubkiem?
No dobra, jednak Nubku, umiesz grać superbohaterami, jesteś w tym naprawdę bardzo dobry. Więc widzowie, napiszcie, jaki jest wasz ulubiony superbohater, zostawcie łapkę, subskrybujcie ten kanał i widzimy się już w kolejnym odcinku. To na tyle, na razie.